Teatr muzyczny wczoraj i dziś po raz czwarty, a tym razem chcę Państwu zaproponować wspomnienia dotyczące wyjazdów zagranicznych. Nieprzypadkowo wybrałem ten temat, bowiem tych wyjazdów było tak dużo, że w pewnym okresie zespół Teatru Muzycznego zdał za granicą po kilka miesięcy w roku. Dzisiaj proponuję, abyśmy powrócili do tego, co zdarzyło się 20 lat temu, kiedy to mogliśmy towarzyszyć artystom z ulicy Północnej w pierwszym w historii Teatru Muzycznego tournée po Danii. W takim razie łódzka wesoła wdówka w Danii.
Ich habe mit Freude gehört, dass Sie diese Vorstellung in Deutsch einstudiert und eingelernt haben, nur unsertwegen hier in Dänemark.
Z radością usłyszałem o tym, że wstawienie to w języku niemieckim przygotowali Państwo tylko dlatego, żeby się popisać tym tutaj u nas w Danii.
Wir sind natürlich sehr froh darüber, sehr glücklich und sehr stolz.
Jesteśmy z tego powodu bardzo uradowani i bardzo dumni. Mogę zapewnić, że nasza publiczność dzisiejszego wieczoru była bardzo zadowolona i mam nadzieję, że będziemy mogli Państwa tutaj znowu gdzieś gościć i zobaczyć w równie ciekawym spektaklu.
Ich kann Ihnen sagen, dass unser Publikum heute Abend sehr zufrieden war. Und ich glaube, dass Sie und hoffe, Ihnen wieder hier.
Ich bin sehr überrascht, dass die Vorbereitung für diese kurze Tournee so intensiv war und dass die Einstudierung in der deutschen Sprache überraschend gut ist.
Byłem mile zaskoczony poziomem artystycznym Teatru z Łodzi, tym bardziej, że prezentował on operetkę w niemieckiej wersji językowej, co okazało się dodatkowym atutem. Jestem bardzo zadowolony z tego wprawdzie krótkiego, ale intensywnego tournée.
Jest to i zaskoczenie, i zdziwienie.
Tylko 4 koncerty, a na wszystkich fule. To znaczy łącznie w tych 4 salach było prawie 5000 widzów. I mogę jeszcze potwierdzić, że takiej frekwencji już dawno nie notowaliśmy na rynku niemieckim, a tu w Danii okazuje się operetkę. Ten rodzaj w ogóle muzyki chyba najbardziej uwielbiają, bo o tym świadczyła reakcja. Te stojące, te brawa na stojąco.
Słyszeliśmy, że publiczność duńska jest zimna. Okazało się, że wręcz odwrotnie. Przyjęła nas bardzo sympatycznie, spontanicznie. Brawa były właściwie po każdym numerze muzycznym. Reakcja nawet na tekst mówiony w języku niemieckim.
Można by sobie życzyć, żeby na takim poziomie koncentracji były wszystkie przedstawienia w kraju.
Wszystkie w Polsce, tak.
To jest przełamanie jakiejś bariery takiej, ponieważ my jesteśmy pierwszy raz. Więc przełamanie bariery tej, która jest chyba dla w ogóle polskich zespołów. Wszyscy się wstydzimy siebie, a potem się okazuje, że polskie zespoły są bardzo dobre.
Tak było w Danii. A co się będzie działo przy Północnej 1 października, kiedy zostanie otwarta, wyremontowana siedziba Teatru Muzycznego? To wszystko w najdrobniejszych szczegółach wie gospodarz tej sceny, dyrektor Grażyna Posmykiewicz. Co się będzie działo?
1 października godzina 0. Otwieramy teatr po 4 latach i bardzo to wszyscy przeżywamy. To będzie święto podwójne, ponieważ po pierwsze otwarcie teatru, a równocześnie jak gdyby już takie troszeczkę z opóźnieniem obchody 65-lecia, ponieważ w ubiegłym roku minęło 65 lat naszemu teatrowi. Z wiadomych przyczyn nie mogliśmy świętować, więc wszystkie odznaczenia, dyplomy, gratulacje postanowiliśmy odbyć właśnie 1 października przy otwarciu teatru. No i oczywiście uroczysta premiera. Jest to musical Leonarda Bernsteina, Wonderful Town. Musical, który był grany w Polsce raz, wiele lat temu, w Łodzi nie był grany nigdy. Ma bardzo piękną muzykę i podjęliśmy decyzję z dyrektorem artystycznym, panem Zbigniewem Maciasem, że będzie to dobry tytuł na otwarcie naszego teatru.